Włóż płytę, włóż pieniądze. Trudne wybory. Kup nowy tusz, lepiej kupię nową drukarkę, czemu? Bo tak będzie taniej. Idealne dzieło sztuki. Kiedy kurier dzwoni, że przyjechał z twoimi felgami za dwanaście tysięcy za pobraniem, a obok stoi żona, samochód jest wart trzy tysiące siedemset. Tak, poproszę duże karmelowe macchiato z mlekiem sojowym bez kofeiny z potrójnym niepoczwórnym syropem i bez posypki. Książka On ukroił sobie kromkę białego pieczywa, ekranizacja Netflix. W Thermomixie tak nie pachnie. Kiedy wszyscy twoi znajomi gdzieś wychodzą, coś robią, a ty pół dnia śpisz, a drugie pół żresz i oglądasz seriale. Czego najbardziej się obawiasz życia w społeczeństwie? Kiedy piekielny klaun chce cię wciągnąć do kanału, ale nie możesz się przez niego przecisnąć. Poleci ktoś wino, które będzie pasowało do tego dania? Herbata z cukrem i cytryną. Kiedy ludzie pytają mnie, jak sobie radzę z problemami. Grażyna, podawaj tę saszetę, ile mam jeszcze czekać? Kobiety kiedy muszą przyznać, że się myliły i przeprosić. Moje uczucia, kiedy kołyszę się na krześle i przekraczam punkt bez powrotu. Kiedy umówiłaś się na spotkanie w dobrym nastroju i przypływie energii, ale nadszedł ten dzień i wcale nie masz ochoty tam iść. Isaac Newton patrzący, jak moja masa nie przyciąga żadnego ciała. Zaczyna się, ona wyszła o siódmej, on o dziesiątej. Lubię wytrzymałych facetów, chleję już trzeci tydzień. Challenge napisz w komentarzu, czy jesteś wytrzymały. A teraz, kopśnij lajka byczku. Kiedy laska robi awanturę i wymusza przerwę, bo ją suszy od pitolenia. Mama, nie baw się nożyczkami, sześcioletnia ja następnego dnia w przedszkolu. Nie, tak. Nikt, ja w sukience. Ojej. Kiedy pytają mnie, ile mam lat, dwadzieścia. Kiedy już nawet kaktus ma dość twoich brudnych okien. Poznawaj nowych ludzi, zaproś kogoś na kawę, może odmówi. Użytkownicy iPhone'ów, gdy rozmawia się o aparatach, użytkownicy iPhone'ów, gdy rozmawia się o bateriach. Czy wiedziałeś, że jeśli gotujesz parówki trochę dłużej, otwiera się dodatkowa przegródka na musztardę? Jeśli będziesz się czuł niekochany w dniu walentynek, pamiętaj, że w inne dni też nikt cię nie kocha. A pani co robi, gdy widzi kogoś naprawdę wyjątkowego? Patrzę, patrzę, uśmiecham się, a potem odchodzę od lustra. Gdy budzisz się pijany w łóżku u nowo poznanej laski, a nad tobą stoi jej rodzina.
Nienawidzę leniwych ludzi, dlaczego? Nic nie zrobiliśmy. Dam ci wybór, nie ma kiedy odpocząć, nie ma za co odpocząć. Najtrudniejsze są te kilka pierwszych chwil po przebudzeniu, otwieranie oczu, oderwanie się od ciepłej kołdry, a potem już jakoś leci. Typowa reakcja na zapowiedź Shreka pięć. Weekend jednostka czasu o najszybszym wskaźniku przemijania. Jak ci randka poszła? To tragedia, ona taka głupia jak ty, u mnie w porządku, a u ciebie? Fuj, co się stało z Tomem Wellingiem ze Smallville? Ma dopiero czterdzieści siedem lat, pewnie nie chciał wydawać tysięcy na operacje plastyczne i wyglądać jak gówno, normalni ludzie tak wyglądają. Być może kiedy w wieku sześciu lat wypowiedziałem życzenie chcę mieć komputer i móc przy nim długo siedzieć, powinienem był sformułować je nieco bardziej precyzyjnie. Mój stary o szóstej rano co śpicie, słońce dawno świeci, też mój stary o dwunastej w południe. Impreza w piątek wieczór, kurde wiesz, mam bardzo zajęty weekend. Mój ulubiony owoc to grejpfrut. Kiedy jesteś po trzydziestce i krzywo spałeś. Niedawno się przekonałem, że jak mówisz do kogoś tak ujowo, jak on mówi do ciebie, to mu się to nie podoba. Kiedy do wiejskiego sklepu wchodzi nieznajomy człowiek niepochodzący z tej wioski i próbuje zapłacić kartą. Poniedziałkowe pieczątki w pracy. Ja nie wiem, o który chodzi, ale może ktoś z was pomoże, szukam teledysku, była muzyka, śpiewała dziewczyna. Ja kupuję bilet na dwunastego maja dziesięć po północy, ja na dworcu dwunastego maja o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt. Istnieją myszki karłowate, które upodobały sobie spanie w kwiatach. Kiedy bardzo się spieszysz do domu, żeby zdążyć, ale jednak prawie w drzwiach zaczynasz przegrywać tą bitwę. Mój kot o piątej rano, ratuj mnie, nigdy nie jadłem jedzenia, zara umrę. Kiedy my spieramy się o ananasa na pizzy, siły piekielne rosną w siłę. Tylko legendy znają tę grę. Przypadkowo zrobiłem zbyt małe kółko i teraz jestem sam. Kiedy widzę znajomą twarz w miejscu publicznym. Gdzieś tam obcy ludzie wciąż o tobie pamiętają, bo byłeś dla nich miły. Kelner zawsze podchodzi i pyta, jak smakuje jedzenie, kiedy tak wyglądam. Nikt, ludzie tworzący filmy dokumentalne o zwierzętach. To ja, poranek, popołudnie, wieczór, noc. Spanie cztery godziny, spanie osiem godzin, uczucie zmęczenia. Ja w wieku pięciu lat po kupieniu sztucznych pieniędzy za prawdziwe.
Jeśli w lesie spotkasz niedźwiedzia, to udawaj, że rozdajesz ulotki, wtedy on będzie udawał, że cię nie widzi i przejdzie obok. Jak ten czas szybko leci. Nie wolno jeść w klasie, ostatnia ławka. Kiedy kończy się weekend i musisz pożegnać swoje prawdziwe ja na parę dni. Zapraszamy do kas samoobsługowych, do żadnej kasy samoobsługowej nie idę. Pani płacą za to, ja nie będę robił za panią. Niedbały koczek, inne dziewczyny, ja. Kiedy jako dziecko kazali ci się kłaść spać o dwudziestej, była to największa kara, teraz kiedy możesz iść spać o dwudziestej, to najlepszy dzień ever. Szanujcie ludzi w okularach, bo zapłacili pieniądze, żeby was widzieć. Lekarz kazał mi jeść więcej ryb. Ciekawe, czym placek po zbójnicku różni się od zwykłego, zobaczysz, jak przyniosę rachunek. Co się stało? Twoje kudły zapchały odpływ. Coś, czego nie wolno dotykać, nie, nie. Nie. Dotkłem. Jesteś inteligentna i piękna, dlaczego nie masz chłopaka? Z powodu kolejności moich zalet. Chciałaś herbatę i zrobiłem ci herbatę, o ci chodzi? W tym kubku mi nie smakuje, dobrze wiedziałeś, że tak jest i specjalnie zrobiłeś w tym kubku. Zdarza ci się, że chcesz kichnąć, ale nie wiedzieć czemu nie możesz i siedzisz sobie tak przez kilka minut. Ja wieczorem, mam tyle planów na jutro, wszystkie zrealizuję, ja rano, Boże, dlaczego mam mniej sił niż wieczorem? I czemu te oczy nie chcą się otwierać? Kupujesz gruza za tysiąc złotych, pod fotelem znajdujesz pięćdziesiąt groszy, czyli inwestycja powoli się zwraca. Ja po czterech godzinach snu, ja po ośmiu godzinach snu, ja po trzydziestu minutach drzemki. Współlokator przegląda memy na telefonie, widzisz, że natrafia na twojego mema, zero reakcji, żadnego ruchu, nawet nie wypuścił powietrza nosem, przewija dalej. Kiedy budzisz się w niedzielę rano i już wiesz, że jutro do pracy. Ja idący spać ze świadomością, że muszę następnego dnia wstać do pracy, której nienawidzę, żeby stać mnie było na moje życie prywatne, którego nie mam, bo chodzę do pracy, której nienawidzę. Pies wsparcia emocjonalnego po wysłuchaniu moich problemów. Dawaj następny filmik, byczku.